W rękach wyobraźni teraz siedzę sobie, miliony myśli szaleją po mej głowie. Poszukaj ziomek, a mnie odnajdziesz w zagubionej przestrzeni mojej wyobraźni. Muszę odnaleźć to, co zapomniane, by wszystkie elementy były pojednane. Kojąc myśli odcięte od realności, pojąć to ciężko, wyjaśnię dla ścisłości. To bezgraniczna podróż mojego umysłu, rozwijając się i tonąc od pomysłów. Poznać wszystko to, co niepoznane. Celem podróży wiedzieć całą prawdę, bez zła robić to, co daje satysfakcję. Róż ocean duszę, a zakumasz tę abstrakcję. W rękach wyobraźni wybrałem to świadomie, bo prawda leży głęboko ukryta w sobie.
Siemasz, jestem tu znów za pomocą słów, wyobraźni gestem. Jestem z kolejnym tekstem, skazany na rap jak Riddle na blues. Retrospekcje zdarzeń, na których osiadł kurz, plus kultura, która jak matka natura ukształtowała piękno swych róż. Poezja była pierwsza na salonach, z pewnością po nią sięgniesz, gdy zabraknie słowa. I nie wmawiaj mi, że Piotrek tonie, bo ja płynę po tym bicie jak Jędrzejczak motylkowym. Ziomek, przenosi się, jestem na Harlemie. Nie mogę uwierzyć, właśnie mijam się z Bigelem. To marzenie, czy tylko prezent? Znikam, jestem w N Y, zwiedzam rapowe korzenie. Na Sisley kręcą osiedlową scenę, znikam tuż za rogiem, jakbym był dealerem.